Dawaj go. Jest! Pierwszy, chłopie!
Zajebiście. Tak.
<laughs> Ale kozacki, ty!
Pięknie.
<laughs> Man, na Rokiego.
Na Rokiego. Mamy pierwszego skurczybyczka. <laughs> O stary, sześćdziesiątka.
Patrz, on ma dziwny jakiś.
Na Rokasa.
Na Rokasa.
A jaka główeczka, ile gram?
sześćdziesiąt. osiem. Zobacz, on ma dwie płetwy, chłopie, wykształcone.
No i właśnie...
Tu jedną, a tu drugą. Tutaj nie ma w ogóle płetwy.
No i powiedzcie mi, czy nie da się łowić bez echosondy? Dzisiaj po prostu dryfujemy na otwartej wodzie, no i trafiła się rybeczka.
Piękny, z płytkiej wody, koło metra. Ładnie strzelił.
<laughs> Koło metra.
Myślę, że fajny.
Sandacz koło metra.
Koło metra woda, głębokość. Ale długi.
No, fajny, fajny. Mało miejsca na pontonie, więc mierzymy go tak w powietrzu.
Równo sześćdziesiąt.
No mówiłem, sześćdziesiątka. Elegancko.
Odhaczam na momencie. Pięknie przydzwonił na Rokasa. Leci woda. Bez echosondy, no.